A więc siema, siema widzowie, z tej strony OlFox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I widzowie, witam was w odcinku z Robloxa, ale z FNAFa. Yy, nie z jakichś tycoonów, simul- simulatorów, tylko z FNAFa na Robloxie. Więc yy, widzowie, trochę sobie pograłem w to yy, z Teddy Figurem, więc już yy, mniej więcej ogarniam, co się tutaj dzieje. Więc tworzymy grupę i niestety tylko mam FNAFa dwójkę, nie mam nawet jedynki odblokowanej, ale dobra. Tworzymy. Noc pierwszą y, robimy, więc konta członków, jedna osoba, tylko ja, więc zaczynamy. Więc widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole, czyli ten czerwony przycisk, przycisk subskrybuj. I widzowie, dawno nie było odcinków, bo Yy, zapomniałem trochę o nagrywaniu i czasem też nie mam czasu na nagrywanie, więc przepraszam was, ale yy, mam nadzieję, że wam, że mi wybaczycie. Ale teraz postaram się, żeby odcinki wpadały mniej więcej codziennie, bo codziennie raczej nie dam rady, ale postaram się. O, dobra, zaczynamy. Wenty, wenty. Nic nie ma. Na pewno? Nie, nie ma, dobra. Przeszuka- przeszukajmy sobie całą y, pizzerię. Tutaj są te pomieszczenia, jak w FNAFie dwójce. Oj, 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 oj. O. Music box? Ej, ej, bo muszę go nakręcić. Kur... Ej, ej. Nie odpalajcie się, dobra? Withered, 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 withered. Standard w sumie. Dobra. Oj, oj, oj. Dobra. Tu jest music, bo tym się go nakręca. Okej. Dobra, no i tylko teraz czekamy, aż się... Co jest? Te dźwięki mnie przerażają. Cześć Chica. Cześć Fredziak. Cześć. Musimy coś zrobić, żeby on nas nie atakował. Jestem ciekawy w ogóle, czy jak będę biegł, to one za mną sprintują, a jak nie będę sprintował, to one też będą spokojne. Jestem tego ciekawy.
Dobra, nie, jak będę uciekał, to do wenta. Na razie stoję nieruchomo, żeby nie było, że coś mnie szybko zaatakuje, bo tego nie chcę akurat. Tylko chcę przetrwać noc. Jedną. Albo dwie, albo trzy. Jestem ciekawy, jaka będzie ostatnia. Myślę, że tak średnio yy, będzie. W sensie, no ciężko. Dobra. Któryś się wreszcie obudzi, czy nie? Nie wiem. Ale wiem, żebyście napisali w komentarzu hashtag F N A F dwa. To przypnę wam serduszko i widzowie, dołączajcie do Discorda dla mnie i dla was. Yy, <clears throat> tam będziecie mogli ze mną pograć, pogadać. Yy, będziecie mogli ze mną pisać, więc yy, polecam. Tam też yy, jest T G Figure, no i <clears throat> inni jeszcze, w sensie no moi widzowie, nie? Oj, oj, oj. O kurde. Stoję bez ruchu. Żaden się jeszcze nie obudził, tylko Boniacz. Chyba Withered się rozpadł jakiś. Ej, ej, ej. On do mnie idzie. Nie chcę, żeby mnie od razu jumpscare'ował. Zaraz zrobi sto osiemdziesiąt i mnie i będzie mnie gonił. Cześć, Balloon Boy. Wiedziałem. Idzie tu. Tak. Który następny się obudzi? Nie wiem.
Zaraz Freddy albo Chica się obudzą. Albo nie, w, ścia- w ścianę wchodzi. Zaraz jeszcze któryś się obudzi, nie? I co jakbym zasprintował? Dobra, testuję. Po czym się sprintuje? O, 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 oj! O kurde, Chica! Ej, ej, spokój! Ym... Ja nie chciałem. Um, no to się teraz będziemy ganiać w kółko chyba. Fajnie. Chodźcie, chodźcie. I wymika. Kurde. Ja będę musiał nakręcać się tą marionetkę. Wow, wow, wow. Ja nie mogę. Kurde, ja jej nie nakręcę. Trochę coś tam... Ja nie mogę. Czyli nie mogę sprintować, bo inaczej nie będę nakręcał marionetki. A jak ona wyskoczy, to coś czuję, że ona będzie dwa razy szybsza od nich. Więc yy, nie mogę sprintować, to już wiem. Ale przynajmniej była fajna zabawa. Dobra. Latarki nie będę zapalał, żeby nie było, że on ma białe oko. Dobra, podenerwuję je. E. Nie wiem, czy to widzicie też, ale on ma tam białe oko. Ty no, on tam ma białe oko. Co jest?
Cześć, słodziaczku. To już nie jesteś taki słodziak. Nie masz rąk. A ty? Freddy z FNAFa jeden. Taki standard bym powiedział. Uuu. Ciebie też podenerwuję, ciebie też Chica. Ciebie też Boniacz. Szkoda, że nie mogę zagrać. Dobra, moje miejsce będzie tutaj. Będę nakręcał ją. Moje miejsce jest tu, jak Boniacz mnie zauważy, ucieczka do Wenta. Tego, tego, co wybrałem, nie? Do, do tego. Tylko one to są szybkie, ale ja szybszy, więc to jest plus, że mnie nie dogonią. Jak Boniacz mrugnie, to będę wiedział, że się rusza. Jest pierwsza. O której Boniacz wstaje? Muszę sobie... Muszę to zobaczyć, to będę wiedział. Na przykład, nie wiem, pierwsza, <clears throat> tam załóżmy czterdzieści, wstaje Boniacz. Tam trzecia dwadzieścia wstaje Chica. Coś takiego. Wiem, że ani razu nie trafiałem pewnie w godzinę, ale może. Zaraz wstanie. Pierwsza dwadzieścia pięć. On do mnie idzie. Uciekam. Nie chcę się z tobą bawić. Hmm. Marionetki. Chciałem tylko coś powiedzieć, a on już jest tutaj. On tędy przyjdzie chyba. Chica, widzę cię. Widzę Chikę, widzę Fredziaka i widzę, gdzie idzie Bonnie. Czy z lewej, czy tutaj. Tu. Albo tu.
Może podziękuję. Najgorzej, bo jak Chica się obudzi, jest już druga. Co godzinę one się budzą? Co minutę? Czy jak to działa? Nie wiem. Boniacz idzie tu. A Chica się nie obudziła. Marionetę naładuję. W ogóle teraz będę miał serię FNAFową. Ojojoj. Będę grał i FNAFa takiego, wiecie, normalnego. W ogóle widzowie, przepraszam, wiecie chyba, że była już premiera FNAFa Security Breach Ruin. Przepraszam was, że nie nagrałem, ale nie mogę tego nagrać, w sensie mogę, ale nie na mojej... Ojojoj, Chica. Ale nie mogę tego nagrać na moim komputerze, bo u mnie to po prostu nie działa, bo ja to kupiłem, ja FNAFa kupiłem na innym koncie niż na moim na Steamie, gdzie jestem teraz. Yy, no i po prostu nie mogę u siebie grać, bo muszę na moim kompie muszę mieć prawdziwą wersję FNAFa. Ja na moim koncie, gdzie ja gram na Steamie, yy, nie kupiłem na tym koncie FNAFa Security Breach normalnego, dlatego nie mogę grać w Ruina u mnie na kompie, a yy, obok u mnie w pokoju jest taki komp, że jak już nagrywałem, to jak tam sobie oglądałem, to mój głos był mega cichy i słaby, tak jak teraz oglądacie, nie? Więc byłaby też słaba jakość głosu mojego. A staram się, żeby moje filmy były jak najfajniejsze dla was i żeby wam się podobały. Oj. No chyba, że jeszcze coś pokombinuję z y, tym O B S-em, bo ja nagrywam na O B S-ie. To może jeszcze pojawi się odcinek z Security Breach Ruin, ale no nie wiem, więc przepraszam widzowie. Boniacz, widzę cię. Wchodzisz w ścianę. Zaraz Fred się obudzi. Fredosław.
Przynajmniej mam spokój od Bonniego. Ojojoj. Ten już mnie widzi. Nie? Tak, widzi mnie. Nie sprintu-, nie s-, nie sprintować. Nie sprinto-, nie sprintować. Jeszcze Chica mnie widzi do tego. Freddy mnie zgubił. Ale Chica mnie widzi znowu. Okej. Wróciłem tu. Czyli zrobiłem kółko. Ty, no i git. A Chica jest tam. Bo Withered się raczej żaden nie aktywuje w pierwszej nocy. Ale jakbym miał już sprintować rzeczywiście, to szczerze nie wiem, czy bym przetrwał ze, spri- ze sprintowaniem. Coś mi się wydaje, że nie. Już Chica mnie widzi. No już problem, bo znowu Freddy mnie widzi. Ale już mnie nie widzi. Na razie jest luz. Chica jest na razie najniebezpieczniejsza. Do szóstej musimy wytrwać. Ale szczerze nie wiem, czy dam radę. Chociaż znając mnie z FNAFa, to jestem dobry w takie uciekanie. Bo już nieraz grałem w FNAFa, no, Security Breacha. To poza nagrywaniem Security Breacha też sobie grałem. I ciągle tam uciekałem. Ale w sumie nie. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć. Nie, jak grałem w Security Breacha, to ja właśnie nie uciekałem, dawałem się zabijać i robiłem znowu to od początku i tak w kółko. Ja w ogóle nie uciekałem właśnie.
Więc ja jestem w uciekaniu najgorszy, ale akurat w tym FNAFie idzie mi całkiem git. Ej, serio, ja jestem mega bezpieczny tutaj. To jest moja miejscowa na zawsze. Chica. Chica tu idzie. Najgorzej. Proszę do szóstki. Do szóstej muszę dotrwać. Chica mnie na szczęście nie widzi. Ojej. Proszę. Bo ja sobie tu pójdę, ale muszę też patrzeć na tyły. Dobra. Chica tu idzie, to jest najgorsze. Ale przez te piętnaście sekund wytrwam. Ale ta Chica tu idzie, kurde. Ona zawsze... Jest. Jest. Szósta. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Jeden. Jest. O tak, mogę sprintować. Jej. Oni tu byli. Jest, mogę wyjść. Wyjść. No nie. Drugą noc, widzowie, sobie zostawimy na drugi odcinek, który pojawi się yy, hmm. albo dzisiaj jeszcze wieczorem, albo jutro jedenasta, dwunasta, coś takiego jakoś. Więc no widzowie, jeżeli spodobał wam się film, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole, czyli ten czerwony przycisk subskrybuj. W komentarzach napiszcie hashtag F N A F dwa, przypnę, przypnę wam serduszko i jeszcze raz wam przypominam, żebyście dołączali do Discorda dla mnie i dla was. Więc no, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siema. Puu!